One may stare into the light until one becomes the light.
Człowiek wpatruje się w światłość, aż sam się nią staje.
Times.
There's your religion.
Oto twoja wiara.
One spark.
Jedna iskra, krzew gorejący.
Creosote bush. There's your Moses.
Oto twój Mojżesz.
I did not hear it speak.
Ale krzew milczy.
Does not mean that there is no God.
Ale to nie przekreśla istnienia Boga.
Do you love her?
Kochasz ją?
Yes.
Tak.
The heart will mend.
Rany serca się zagoją.
People of the city.
Masz obowiązek wobec mieszkańców miasta.
I go to pray
Idę się pomodlić.
For what?
O co?
for the strength to endure what is to
O siłę, by znieść to, co nadchodzi.
And what is to come?
Czyli co?
the reckoning is hundred years before the Muslim.
Sąd nad wydarzeniami sprzed stu lat. Muzułmanie nigdy nie zapomną.
Nor should.
I słusznie.